Siemanko, z tej strony wyper126. Mam dzisiaj dla Was wyniki konkursu na 225 subskrypcji, który najwyraźniej Wam się bardzo spodobał. Wylosuję właśnie jedną osobę, która wygra klucz do tego programu i niezwłocznie wyślę mu ten klucz na prywatnej wiadomości YouTube. Więc zaczynajmy. Więc tak, wylosuję to programem random.org. Ten program wylosowuje. Można wybrać, ile osób chcemy wylosować i ile jest osób w konkursie. Więc w tym przypadku ja mam 53 osoby i jedna osoba może wygrać. Więc tak, to jest darmowy serwis, jeśli ktoś chce skorzystać, to zawsze może sobie wpisać www.random.org. I teraz, no oczywiście też można płatny, ale to już nie wiem, o co z tym chodzi. Okej. Więc osoba, która wygrała oto klucz do programu Mirillis Action, zostaje osoba 28. Zobaczmy, kto to jest osoba 28. Okej, teraz osoba już została wylosowana. Teraz tylko trzeba sprawdzić, kto to jest. Oczywiście, jeśli się Wam ten konkurs spodobał, zawsze możecie zostawić komentarz, czy chcecie taki drugi w przyszłości. Dobra, kto tu wygrał? 28. O ile pamiętam, jak liczyłem, to jest 32 osoba. 31, 30, 29, 28. Okej. Więc w tym oto konkursie wygrała osoba Po prostu zagrajmy, która myślę, że dobrze wykorzysta ten klucz. Oczywiście ja tej osoby nie znam, ale myślę, że dobrze wykorzysta, bo ma w nazwie Po prostu zagrajmy, więc myślę, że to będzie wykorzystane do właściwych celów. Okej, więc jeszcze dla pewności sobie tutaj policzymy. 1, 2, 3, 4, 5.
6, 7, 8, 9. 10, 1, 2, no. Fail. <laughs> Sorry, gościu, nie wygrałeś. <laughs> 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8 na 9 na 2. 2. Jezus Maria. To jest komentarz 23, żartowałem. <laughs> Hahaha. Trolololololol. 24, 25, 26, 27 i 28, 8. Kapitan z Polska. Wygrałeś oto klucz do Mirillis Action. I oczywiście z tą poprzednią osobą to tylko wkręcałem. Więc jeśli Wam się ten konkurs spodobał, możecie zostawić komentarz, czy byście chcieli taki drugi w przyszłości. To tyle ode mnie. Dzięki, cześć i narka.